Czemu kurna, no, a ten serwer jest taki pusty? Ty, więc, więc jak nie wiecie, o czym ja rozmawiam, a tutaj jest Pokecraft. A w tym z najlepszych serwerów <clears throat> w Pixelmon. On, które można pobrać. A za darmo. Tutaj jest moja drużyna. To wiem. Świetna. Ale czemu mu u kurna jest tak mało? Wiecie co? Wszyscy! Wszyscy z was! A z nich pobiorą on tą grę. Wszyscy z was! A zrobimy my live stream im w sobotę. Te tak. A postanowimy, że to zrobię. Wie, postanowiłem. Ja nie kłamię. Mnie więc pobierzcie Pokecraft. Teraz! Teraz!